Co to za... Wypad!
Ma, ja na zakładnika.
Wyjazd stąd!
Wypad!
Nie! Wyjazd stąd!
Jest pytanie.
Fura padła, fura padła, fura padła, kurwa!
Regina.
Zrobiłem skowany! Kurwa, co za zjeb, co za zjeb! Piesko stąd, piesko stąd. To dawać tu, dawać tu.
To ja muszę iść. Ej, ale ile tam policjantów jest? Ile
Lili, Lili, chodź.
Co jest, co jest?
Dogadajcie się, kto będzie negocjował i podajcie swój numer telefonu, bo tak średnio, żeby...
Dobra, to ja będę negocjował. I tu...
To chwilę.
Da ci wizytówkę czy jak, stary?
Nie, normalnie słownie podasz numer.
No dobra, dobra.
ja sobie wybiorę na klawiaturze, no, dawaj.
Będziesz tyle to robić, to nie zdążycie.
227
Czekaj, bo on podaje numer telefonu.
Kacpi, wsiadasz do worka.
895.
Ja jadę z Lili.
Ty?
Tak.
Dobra. Informacyjnie uzyskałem już numer do negocjatora ze strony osób napadających.
Rozdzieliliśmy trochę siano, dałem 60 koła Józefowi.
Ale wbijana jeszcze na slota od ostatniego.
Co to za... Wypad!
Ma, ja na zakładnika.
Wyjazd stąd!
Wypad!
Nie! Wyjazd stąd!
Ja pierdolę, to te psy jebane fanowskie.
Nie przejmujcie się nim, panowie, to jest jakiś random, możecie go sobie złapać, cokolwiek.
Nie, właśnie pytałem się, bo chciałem zapytać, czy po prostu on jest od was,
Nie,
Nie, on to przypłynął po prostu, fan jakiś.
To fan
Informacyjnie to jest jakaś osoba... Informacyjnie to jest jakaś osoba trzecia w ogóle.
Już jest fura, już jest fura, już jest fura.
Jest już tam? Odbiegaj stamtąd. Stąd razem?
Ale ja nie, ja pojechałem właśnie specjalnie do sklepu, no.
Patrzymy, czy Raptora nie holują, na razie jest git wszystko.
Napisałem. Jak ucieknę, to będzie performance roku, stary.
Git.
Albo się wiebie się w nim offroad i tyle. No. Albo sieka w kanałach, no.
Dobra, jest wszystko git, fura jest, wszystko jest.
Mamela. Mocny przekaz.
Gotowi są?
Nie wiem. No ustawiają jednostki, pewnie mają jedno auto i trzy
Pidiki Gabrysie zwyzywały.
A ten raptor jest otwarty tam normalnie?
Mówią tak o, ja z koleżanką gadać nie będę, niech zamknie mordę ta koleżanka, a Gabryś wkurwiony. Gabrysia, sorry.
Wiem.
Żurek gotuje.
Most! Wiem, czekaj, myślę, który most. Jest broń sportowa na bazie. No nie?
No i?
Z tego raczej nie ma sygnałów takich, że strzelacie.
Nie ma i?
Jakiś wysoki most i będziecie nakurwiać karakarą po oponach.
A ja nie umiem ze snajpy strzelać.
To ale Hugo się nauczy.
Nie ma do tego magów.
Ale to się kupuje za 100 dolców w sklepie za ammunition. Ammunition, Craze?
Gdzie mam być, kurwa, zemką?
Nie ty. Hugo sam ze snajpą i z kokietą, żeby stamtąd zniknął po dwóch, trzech strzałach.
Ja mam zniszczoną kokietę, byku.
Możemy jechać. To ogarnij sobie szybkie auto i masz tam być na moście i masz mi wysłać screena, ale SMS-a masz mi wysłać GPS.
Tak, dobra, to Dobra, to i czekam.
Ja idę pierwszy. Tak. Dawaj już.
Jest pytanie, kurwa.
Jest zamknięty tam szybko ten, podjechać i wyrzucić ten.
Puśćcie zakładnik, zostawcie zakładników w aucie.
Nie, dobra.
Co robić?
Jest otwarty git.
Ej, Szymon. Szymon.
Dawaj, Żurek, ucieknij.
Przesiądźcie się, dacie radzie się normalnie przesiąść.
Przesiądźcie się do środka, kurwa, do środka.
Przesiądźcie się i kanapkę daj ktoś jedną na 5.
Ja naprawę. Ja już dałem ci!
Ja już nie mam.
Ty no, Gabrysi.
Pojebał się we mnie, nie umiał uniknąć.
Jedna karakara się zgubiła.
Fura padła, fura padła, fura padła, kurwa!
Regina będzie git?
Uwaga, bejcik. Ale żeś dał.
Gdzie jechać?
Jesteś gotowy, Hugo?
Wjeżdżam już na most.
Gdzie wy jesteście? Koluj ktoś.
Główny. Jesteś ready, Hugo? My już jedziemy.
I'm ready, don't
Ja tak zwolnię do 120 może.
You can go under me, under my bridge.
Traf, traf, chociaż jednego. Przednia, prawa, lewa, cokolwiek. Widzę, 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 widzisz mnie? Nie widzę cię. A widzę. Poszła?
Jedna poszła, jedna poszła.
Poszła, jedna.
Zajebista taktyka. Zmienimy most, zmienimy most. Jakiś na autostradzie.
Traf, traf, chociaż jednego. Przednia, prawa, lewa, cokolwiek. Widzę, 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 widzisz mnie? Nie widzę cię. A widzę. Poszła?
Jedna poszła, jedna poszła.
Jedna poszła, jedna poszła.
Zajebista taktyka.
Ja jestem jednak ten, urzędnicza.
Zaraz będę na urzędniczy, czekaj tam.
Urzędnicza?
O kurwa.
Jezus.
Ale nas
Pojebus na dwóch kołach
Ja widzę, wjadę do tego apartamentu. Może.
Mam plan! Ryzyk fizyk. No będziemy
Skoczysz tam?
Ej, bo trzeba ma jakiś plan!
Skok na autostradę z kanałów, skok na autostradę z kanałów.
Kurwa, nikt nie planuje nic, bo Hugo jest celowany, kurwa,
O kurna, lipa.
Hugo czeka.
Dobra, nie ma źle, nie ma źle, nie ma źle. O, a.
Powtarzam, Cavani czeka, Cavani czeka.
Dymi nam się, czy mi się wydawało?
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Dobra, dobra.
Co ty robisz, Żółtek, co ty robisz? Ty weź tą
Widzą nas!
Rusko pit włączy się do pościgu.
Masz pitnąć i odjechać, a nie kładać po ścianach dalej, jak tamtego jednego.
Co jest, kurwa?
Dziwko!
Nieźle.
Szymon.
Szymon, ty nas pitujesz, śmieciu.
Szymon nas wjechał?
No tak, no.
Na odcięta, słucham.
Hugo, jedziemy w twoją stronę.
Jedna kopci, jedna kara, kara kopci, jedna kara, kara kopci.
Jak to wygląda, kurwa, jak Hugo celuje, to jest piękne.
Dawaj, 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 jestem, jestem już, jestem już.
No Wiem, widzę, widzę.
Gotowy? Nie we mnie!
Opony!
Jedna kara, kara
Jest opona jedna!
Piękne.
Dawaj, dawaj, jestem, jestem już, jestem już. Gotowy?
Poszła.
Nie we mnie!
Opony!
Jedna kara, kara
Jest opona jedna!
Snajper, odjeżdżaj, odjeżdżaj!
Ja pierdolę, to jest za piękne, to jest za piękne, kurwa.
Ale ona jedzie.
Odjeżdżam, odjeżdżam.
Dobrze, nie wyrobiła.
On się kopci, kopci.
I pit musi wlecieć ode mnie.
No jak nas jakieś randomy gonią, nie wiem o co chodzi, jeszcze mają różowe koszulki, nie?
Panowie,
Wypierdalaj zjebie!
Nie wypadł!
Wyjazd, wyjazd, wyjazd stąd.
Który pies, gdzie jest?
Ej, kurwa, on se na dzwona gra pies jebany, a nas jakieś randomy jeszcze wpierdalają.
Dobra, no ale to kolu, gdzie jesteście, żeby potem nie było
Kanały,
Kanały.
Metro, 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 metro.
Ten wjazd w dziurze do kanałów, jesteśmy w kanałach, tych rurach takich.
No to spoko, no rurach, to już jadę.
Widziała nas.
Jebane was, jak będziecie jakieś normalne podawać, to dawajcie, jak nie, to nie.
Bo spadło jej po drodze.
Mogło jej Nikogo nie ma.
Jest opcja
Na razie nikogo nie ma na nas.
Jeśli nie chcesz, daj mi jeep obok ty Kacpi, ja będę tego jechał.
Kurwa, ale jesteśmy Przy komecie, przy Mission Row jesteśmy.
Kopci nam, kopci nam, kopci nam.
Kacpi Jeeps, Kacpi Jeeps, Kacpi Jeeps.
Słyszę radiolkę nad nami.
Kacpi,
Przy Mission Row, przy Mission Row jesteśmy.
Kacpi Jeep.
Odkładać tą snajperkę czy nie?
Fuck, a nie to na... Kurna.
Ja pierdolę, co za zjeby, no.
Nam zaraz to padnie.
No tak, tylko ja mi też zaraz
Nikogo nie ma na nas na razie.
Jakbyście jechali w stronę UW, to git, kurwa, w stronę UW.
Się podejść, się podejść.
Poddał nas! Ej, ej, sieka, sieka jest jak coś, już na
Sieka już jest, no.
Jestem bez opony albo dwóch. Bez jednej na razie.
Gdzie, gdzie?
W kanałach, no a gdzie?
W tych takich rurach jakby?
Jaka normalnie kurwa RDMA nam robią psy, ja już dostałem body. Jedziemy dalej.
Jedź, jedź, jedź.
Tu się rozbiegnie, możemy rozbiec. Nie, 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 zjeby.
Ej, wysiedli.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj! Kurwa, nie tu!
Kapeć leży.
Leży! Bierz go, bierz go, najwięcej kasy ma, no!
Nie, nie, psy, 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 jedźcie stąd!
Jaki zjeb!
Ja pierdolę.
Kacpi odjebał w chuj, Kacpi leży. Idziemy, wysiadamy. Jesteśmy w kan... O kurwa, wysiadać, biegnąć, biegnąć, biegnąć. Kacpi, tak odjebałeś.
Od góry macie ziutków jak coś.
Kazałem wam tu wysiadać.
Od góry są ziutki jak coś. Od Arkadiusa.
Jesteśmy, mamy z każdej strony i mamy -1 już.
Odwaliła się straka,
Musicie Kacpiego zgarnąć. Mógł mnie widzieć, ale nie wiem.
Helka tutaj.
Down jeden down.
Jednego zdjęliśmy z Witlowem.
A few moments later.